Hej, hej, hej. Jaka dzisiaj ładna pogoda.
Ale mi się nie chce dzisiaj iść do szkoły.
Mi też. O dziewczyny, nie martwcie się, dzisiaj będzie super dzień, zobaczycie. Uśmiechaj się do innych. Dawaj światu najlepsze, co posiadasz.
Skrócić piątki będzie po jednym.
Ciekawe, co dostałam ze sprawdzianu. No. Jest! Dostałam piątkę! Dzięki, że mi pomogłaś przy, przed sprawdzianem.
Nie ma za co. Pomagaj mimo wszystko.
Jak masz na imię? Co ci się stało?
Tadek. Nie wiem, gdzie jest moja klasa.
Do której klasy chodzisz?
Drugiej B.
Chodź, pomogę ci. Wspieraj innych.
Dziękuję.
Boli coś?
Jak się czujesz?
Trochę kostka mnie boli, chyba ją skręciłam.
Proszę panią, idziemy do higienistki. Czyń dobro.
Dzień dobro! Papież Franciszek powiedział: jakże byłoby pięknie, gdyby każdy z nas mógł wieczorem powiedzieć: dzisiaj zrobiłem gest miłości wobec drugiego.
Znajdź w sobie szczęście i motywację. Szczęście nastąpi jednak tylko wtedy, gdy wykonamy choć mały trud, aby postąpić zgodnie z przesłaniem idei. Czyń dobro, pomaganie jest dobre, pomaganie jest ważne.
Pomagać może każdy i wszędzie. Każda pomoc jest wartościowa. Warto pomagać nie tylko dla innych, ale także dla siebie.
Pomaganie zmienia świat na lepsze. Każdy gest, nawet, nawet najdrobniejszy, zmienia świat. Czyjś świat.
Robert Baden-Powell dodał: Starajcie się zostawić ten świat choć trochę lepszym, niż go zastaliście.
Albert Schweitzer uzupełnił. Szczęście to jedyna rzecz, która się mnoży, jeśli się ją dzieli.